Dobrze. Sprawdzimy sobie teraz, czy wszystko dobrze podłączyliśmy. Jak widzimy, dioda się świeci, czyli na przetwornicy jest zasilanie. Na chwilkę sobie odłączymy. To jest taka szybko złączka, żeby było wygodniej podpinać. Odłączamy sobie. Przez chwilkę dioda się zwykle się świeci, ale ona zaraz zmiga. Dobrze, to teraz sobie podłączymy nasze ledy. Rozkręcamy naszą śrubę. Bo to będę musiał jeszcze teraz nagrać, bo strasznie ciemno jest. Muszę jakiś halogen sobie tu dać. O, i teraz tak. To łączymy z tym gniazdem. Czemu mi to wejść nie chce? Aha, aha. Chyba już weszło. Dobra. Sobie zakręcamy i teraz drugi wkładamy do drugiej dziurki i też owszem zakręcamy. I podłączamy nasze zasilanie. Powinniśmy żyć. O, widać jak mocno świecą nasze ledy. Musimy uważać, żeby nigdzie zwarcia nie zrobić. Świecą dość mocno, ale na razie są wysterowane teraz na dziewiętnaście woltów. My im podniesiemy do dwudziestu czterech. Na przetwornicy światełka jest no dość sporo. Widać, że jest dość sporo, a to świecą tylko na razie na jednej trzeciej swojej mocy. Także nie wiem, mógłbym zaprezentować jak... Nie wiem, czy uda mi się to zrobić. Może to zrobimy o tak. Widać coś? Nie wiem, czy to może obrócę przetwornicę. Diody są zakręcane. O, teraz powinniśmy. Teraz będę przekręcał gniazdo. Będzie widać, jak mocniej zaczynają świecić. O, już jest tego światełka dość sporo. Nie będziemy przesadzać, bo na razie nie mam woltomierza ustawionego. I damy tak na minimum, jak było. To jest minimum. Także dobrze. Zaraz sobie podepniemy woltomierz i będziemy mieli. Już podłączyłem nasze ledy. Widać, że ledy świecą. Dobrze, i napięcie, jakie na nich jest, to jest dziewiętnaście przecinek, można powiedzieć, dwa wolta. Zwiększymy sobie teraz nasze napięcie. Odłożę na chwilę woltomierz i teraz podniesiemy sobie do napięcia dwudziestu czterech volt. Widzimy, mamy ładnie wysterowany na dwadzieścia cztery wolty i ledy dają no naprawdę dużo światełka. To jest tylko jeden z ledów. Widać, jak dają dość sporo. Także można powiedzieć, mamy sześć watów w ledach. Dobrze, to zaraz to zmontuję w swojej... Aha, i co mu między innymi do naszego... E, opcjonalnie jeszcze trzeba wsadzić taki wyłącznik, który ułatwi nam włączanie i włączanie lampy, prawda? Chyba że też od razu podpinamy zasilacz. Obudowę, jaką wykonałem, to jest przecięta w połowie rura P C V, taka kanalizacyjna, i tutaj wstawiłem takie mm, plastikowa szyba plexi, chyba tak to się na to mówi. I to po prostu jest tylko silikon, żeby nie było widać tej szpary, która jest, bo wiadomo, jeśli się tak wyciąć idealnie się nie da. I po prostu to i tak będzie całe malowane na czarno, więc tego nawet nie będzie widać. Cała lampa będzie czarna, mianowicie to jest, wygląda tak, przypołowiona z drugiej strony. Nóżki to jest bardzo fajne, sprytne rozwiązanie. Mianowicie znalazłem takie uchwyty do drzwi przesuwanych, takie jak się usuwa, co ja mówię, do drzwi przesuwanych, jakie się używa, na przykład takie w pokojach, co się często przesuwa. Myślę, że wiecie, o czym ja mówię. I to po prostu były takie uchwyty, na których się s-, s-, spoczywały te szyny takie, na których się jeździ, i to one były proste, tyle że ja je podgrzałem i wygiąłem w takie te. Idealnie wyciąłem na długość. Oczywiście lampa jest tak, można powiedzieć, że o, szyba idealnie wchodzi w ten rant, ten wrant, bo to jest na akwarium dwadzieścia pięć trzydzieści litrów, taka lampa się prezentuje w taki sposób. O. No, lampa się prezentuje w taki sposób. Tak wygląda. Także zaraz się zobaczymy, jak wszystko zmontuję. Także na razie.